Z Ewangelii według świętego Jana. Pozdrowił ich: pokój wam, a gdy to powiedział, pokazał im ręce oraz bok. Pokazał im swoje rany. Za chwilę wraz z tymi ranami wstąpi do nieba, po to, by Jego rany i wszystkie nasze rany zostały w niebo wzięte, żeby Jego rany i rany każdego z nas, rany każdego człowieka yy, znalazły swoje miejsce w niebie. I po to potrzebujemy Ducha Świętego. Ducha, który dziś bardzo szczególnie przychodzi, żeby nam wytłumaczyć, że to, co w naszym życiu przegrane, poranione, być może przeklęte, zostanie w niebo wzięte. Do zobaczenia jutro.